Witam wszystkich serdecznie na moim gameplay promt2.pl. <laughs> No, na PROMT2. Stronkę podam w opisie do całego PROMT2, a teraz się zalogujemy i wam pokażę, co jest u handlar i takie pierdółki. Tutaj mam postacie, trzy postacie, no, 92 ninja, 90 szaman i 93 wojownik. Wejdziemy teraz na niego. Będę wam pokazywał z wojownika. No i coś, dobra. Dobra, jestem, to więc zaczniemy od handlarza z bronią. Pokażę wam, co u niego jest. U handlarza bronią, jak widzicie, jest tak. Zbroja od 54 levela do stalki, czyli 5, 4, 6, 1 i stalka 7, 0. Tak, więc jak stalkę zrobimy na plus 9, to ze stalki można zrobić Huanga normalnego. Z normalnego Huanga później można zrobić srebrnego i ze srebrnego już złotego. Później z tarcz, ze wszystkich można zrobić epic tarczę, czyli tą, co mam tutaj w ekwipunku. Teraz do handlarza bronią pójdziemy. U niego są wszystko. Bojowy szpon dla sury, dla woja, dla szamana, dla ninży. Wszystko. Tak więc wszystko jest mniej więcej po 360k. No, tylko tutaj jest po 80k jeszcze. I strzały po 40 jank. To już tam nic nie kosztuje prawie. Tak, tutaj, no właśnie, bo dodali właśnie ostatnio takie coś, że jest szósty skill. Szósty skill. I też, no, ten, jest taki las zombie. To ja tam jeszcze nie byłem, bo nie mam 99 levela. Widzicie, nie mogę wejść. Ale jak chcecie mieć tego skilla na P od razu, to tylko wchodzimy, dajemy skill na P i już mamy. Tego skilla można mieć od 90 levela, o ile się dobrze orientuję. Tutaj można wziąć sobie rangę. Rangę ja nie biorę, bo mam już na maksa. I teraz tu. O. Tutaj widzicie pomocnik zdarzeń. U niego jest item shop. Perły do ulepszenia. To jest, od razu mówię, jakby ktoś nie wiedział, sakiewka pieniędzy. Jak się kupi i otworzy, to jest marmur błogosławieństwa, czyli piąty bon. Tak, tutaj są pierwszy bon, normalnie buty wiatru, pelerynki, wszystko i takie różne duperele też. Tak, teraz są fryzury. Fryzury normalnie to jest dla sury i dla szamanki, no szamanów ogólnie. I fryzury 2 to jest dla wojowników i dla ninj.
Tutaj Saon He, jak widzicie, u niego są KD. Teraz na przykład wezmę KD Woja, plus, kupujcie zawsze plus 4, bo plus 5 się nie opłaca. Plus 4 KD Woja i plus 4 KD obrony. Tak? Idziemy tu, tu, tu. I widzicie, tutaj jest Seon Peong. U niego można ulepszyć KD. Widzicie, na plus 5 KD zrobię za 2 miliony, a tam było za 100 kk od razu już plus 5, więc się nie opłaca. Widzicie, mam plus 5 i dziwne, bo KD Woja, Sury, Ninja i Szamana można zrobić jeszcze raz na plus 5 i jeszcze więcej, i 80%, nie już 35, tylko 80. I to jest bardzo opłacalne. Ja wyrzucę, bo mi jest niepotrzebne. I KD obrony można zrobić tylko na plus 5, już więcej nie można, ale to i tak dobrze. 100 obrony. I tutaj u handlarki różności jest to samo, tylko że dodano zwój powrotu statusu. O, strażnik mapy. U niego są różne szkaty i rosy. Wszystkie rosy po 200K. Tutaj miksturka szybkości 200K i zielona miksturka 16 kk. Od razu mówię, że z szkatułki od orków można dostać pierścień expa. No nie zawsze, no ale często. Ona kosztuje tylko 10 kk. Tak. Tu już wszystko jest pokazane. I epickie się robi z takich niebiańskie kolczyki, naszyjnik, niebiańska bransoleta, buty z butów ognistego ptaka. Tak, buty ognistego ptaka. No i stronę podam w opisie. No i to wszystko, co chciałem wam dziś w moim gameplay pokazać. No na razie i miłego oglądania.